Dzisiaj pokażę Wam przedliftowe E trzydzieści dziewięć, którego, które ma dwie zalety. No w sumie dobra, jedna z zalet jest typowa dla B M W, ale ma na pewno zaletę jedną w środku i drugą też, yy, też w środku, tylko że akurat wadę i to wada jest tu, zalety są tu. Ale najpierw tu. No i jako że wada jest tutaj, to teraz przejdźmy do tego, co siedzi tam pod maską. Bo na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że jest dobrze, bo jest dwa i pół litra i jest rzędowa szóstka. Problem polega na tym, że oznaczenie tego modelu to nie jest pięć dwa pięć i, a pięć dwa pięć T D S. I to jest uturbione kle, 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 kle. O mocy stu czterdziestu trzech koni, tam moment dwieście osiemdziesiąt niutonometrów. I wszystko byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że ta jednostka do wybitnie trwałych nie należy, wymaga dużo uwagi, a do tego źle brzmi. Myślę, że pod względem brzmienia może konkurować z Ksudem. Dobra, Ksud, Ksud zawsze będzie brzmiał gorzej, ale to, to też nie brzmi dobrze. No na pewno zaletą jest tutaj spalanie, bo na trasie da się zejść poniżej siedmiu litrów. Przy takim cyklu mieszanym to tak około siedem i pół litra wciągnie, no co jest dosyć dobrym wynikiem, biorąc pod uwagę, że E trzydzieści dziewięć waży dobrą tonę sześćset. Stylistyka E trzydzieści dziewięć jest dosyć konserwatywna. No, tak, tu jeszcze śnieg jest. No ale stylistyka ta jest dosyć konserwatywna i na dobrą sprawę można powiedzieć, że wizualnie i z zewnątrz, i w środku jest to rozwinięcie, e, myśli, która trwa od E trzydzieści cztery. Bo E trzydzieści cztery faktycznie było dosyć rewolucyjne stylistycznie, a E trzydzieści dziewięć jest po prostu bardziej wyoblonym E trzydzieści cztery. No i z tyłu lampy są bardziej kwadratowe niż prostokątne, ale na przykład w kombi, w Touringu, e, tylne lampy są prawie identyczne. Zaletą no, typową dla B M W, dobra, już powoli przestaje to być typowe, ale jeszcze dla lat dziewięćdziesiątych i starszych i wczesnych dwutysięcznych, napęd na tył. I jak widzicie, aura jest bardzo przyjemna, zwłaszcza do jazdy samochodem z napędem na tył. E, także od razu po wejściu jak najbardziej wyłącza się kontrolę trakcji i dopiero się jedzie. I wtedy zaczyna być śmiesznie. Mimo tego, że jest to automat. W E trzydzieści dziewięć zawsze mnie bawi to, jak wysoko jest umieszczona klapka wlewu paliwa. No nie jest to jak w Maybachu, gdzie jest wysoko na słupku C, ale jednak faktycznie jest tak dosyć wysoko. No i plus cecha charakterystyczna przedlifta to jest to, że ma nawalone chromu na budzie praktycznie wszędzie, też na zderzaku.
Ale pod względem chociażby lamp, gdzie jest normalnie pomarańczowy kierunek, to przedlift wygląda o niebo lepiej od polifta. No i pewnie przejdźmy do tych zalet. Stuku puku butami. Ponieważ zaletą numer jeden jest wnętrze. Oczywiście piątka jest limuzyną, więc ja tutaj sobie siedzę rozłożony wygodnie i mam mnóstwo miejsca na nogi. Tu jest kieszonka, nad głową miejsca też mam naprawdę sporo, mogę sobie siedzieć bardzo wygodnie. Światełko tutaj sobie świeci, ale przejdźmy do samego wnętrza, no bo są takie beżowe skóry. Tu jest telefon. No, na podłokietniku nie wiem, jak się go wysuwa, ale jest telefon. Dobra, tu jest telefon. On działa, działa, tylko niestety nie można z niego telefonować, ale ogólnie działa, wyświetla sieć, także gdyby się standard nie zmienił, to byłoby o wiele lepiej. Jest automat, tutaj drewno, taka jakby imitacja orzecha chyba. No i wyżej jasne beżowe skóry przechodzą w koniakowe. I to wnętrze jest naprawdę bogate. Oczywiście są grzane fotele, klimatyzacja, kierownica z mul-, z multifunkcją, wszystko w prądzie. Jest tutaj naprawdę bogato. I w sumie ten samochód został kupiony przez wnętrze, w sumie dla wnętrza, bo ten samochód miał nie jeździć. Miał być niesprawny kompletnie T D S, miał pójść na śmietnik, ale to wnętrze miało pozostać. No jak widać, jeździ, żyje. No i ma się całkiem dobrze, podaje miód na śniegu, aż miło. Dodatkowym featurem z tyłu jest roletka. Dobra, ciekawe, czy lewą ręką trafię. No, hard się to, o. Jest roletka tylnej szyby, którą można sobie zasunąć, jest z obu stron. No i prawie że limuzyna prezydencka wtedy się robi. Chociaż jednak wiadomo, że piątka miała być samochodem raczej dla kierującego, raczej limuzyną klasy średniej, wyższej, która łączyła, yy, w ogóle piątka łączy cechy, zalety trójki z zaletami siódemki, więc tutaj mamy troszeczkę sportowy charakter, ale już jest więcej komfortu niż w takiej zwykłej trójce. Także jest spoko. To za to, za to bardzo cenię piątkę. No i właśnie chociażby taki telefon tak występował w siódemce, a w trójce na przykład nie. Także tu mamy element z siódemki. Prowadzenie bardziej angażujące to zdecydowanie trójka. Także jak widzicie, są różnice. Właśnie chcę, żeby było słychać, jak ten, ten silnik pięknie startuje. No. No i jak przystało na B M W zimą, ale jak nie przystało na B M W z kierunkowskazem.
Dobra, no i jako że są warunki, gdzie sobie za bardzo nie sprawdzę prowadzenia, przyspieszenia i tak dalej, bo co jest śmieszniejszego od tylnego napędu zimą? Tylko i wyłącznie tylny napęd na letnich zimą. Tutaj na szczęście <laughs> letnich nie ma, ale i tak jest śmiesznie. Także dobra, może przestanę się bawić w B M-iarza i pojadę trochę bardziej kulturalnie. No i z E trzydzieści dziewięć wcześniej już pojeździłem to paręset kilometrów z benzyną, teraz z dieselkiem, także jest zmiana jedno i drugie przedlift, jedno i drugie dziewięćdziesiąty ósmy rok, e, ale w tamtym benzyna manual, tu T D S i automat. I teraz jakie są wrażenia z automatu, bo no automat. Wiadomo, że z-, wolę zdecydowanie manualem. Jednak e, zaletą tej skrzyni jest to, że jest to zwykły, klasyczny hydrokinetyk. I wiadomo, on trochę te biegi przeciąga, jak na klasyczne hydrokinetyki przystało. Po spuszczeniu gazu momentalnie wyrzuca na luz. E, Poza tym te wszystkie właśnie stare skrzynie, stare skrzynie mają taką właśnie fajną manierę, że te biegi trochę przeciągają, trochę, no nie powiem, że nie trafiają, ale wrzucają za późno. Właśnie raczej za późno niż za wcześnie, ale nie uprzykrzają podróży, w odróżnieniu od współczesnych automatów. I tutaj, no, z T D S-em nie jest demonem prędkości, bo ma około tych jedenastu sekund do setki i maksymalnie pojedzie niewiele ponad dwieście. Co prędkość maksymalna jest już wartością taką autostradową i pozwalającą na połykanie autobany. Ale no, przyspieszenie zdecydowanie nie, nie powala, nie wgniata w fotel, tym bardziej, że w wersji z manualem można spokojnie urwać sekundę, a nawet jeszcze więcej. Ale tutaj właśnie nie o to chodzi, to widać po tym samochodzie, że jest, że ktoś konfigurując ten egzemplarz wybrał silnik, który będzie mało palił i zapewni jakieś osiągi na trasie. Do tego ładne wnętrze pod względem kolorystycznym, ale też bogato wyposażone, żeby faktycznie połykać trasy, wskakiwać na tą autobanę czy inną autostradę i jechać, i po prostu jechać. Dlatego jest klimatyzacja, grzane fotele, szyby w prądzie, kierownica z multifunkcją, wszystko. I to był właśnie samochód do połykania tras, co jest dosyć dziwne, bo mam dopiero trzysta czterdzieści dwa tysiące. Albo przynajmniej tyle pokazuje i twierdzi, że ma. Bo taka szansa też istnieje. Kolejny argument za tym, że to jest połykacz szos, no siedemdziesięciolitrowy zbiornik paliwa. Tankujesz i przejeżdżasz kraj na, na raz. No, a nawet może w sumie nawet na więcej niż na raz, biorąc pod uwagę spalanie około siedmiu litrów. No to tysiąc kilometrów, to ponad kraj na raz.
W prowadzeniu dokładnie jak klasycznie piątka powinna się prowadzić, czyli trochę trójki i trochę siódemki. Jest angażująca, daje też bardzo fajne wrażenie o tym, co się dzieje z przednimi kołami, ale z drugiej strony właśnie jest telefon, jest komfortowo, jest tak fajnie, wygodnie, luksusowo. Ten samochód tak otula kierowcę, tak właśnie w bardziej luksusowy sposób znany z siódemki. Także jest to fajne połączenie, które sprawia, że można i jechać sobie wygodnie na trasę, a i na jakiś parking zajechać, jak spadnie śnieg i się pobawić. I ten samochód się nadaje i do jednego, i do drugiego. Bo na przykład siódemką nie wyobrażam sobie szaleć dookoła latarni, ale nie wyobrażam sobie trójką jechać kilkanaście godzin po autobanie. Piątka potrafi i jedno, i drugie. Jest, zegary klasyczne są typowe dla B M W, tutaj zegary nikogo nie zaskakują. Ekonomizer, ekonomizer tu się właśnie bardzo łagodnie wychyla, albo ja po prostu łagodnie traktuję ten gaz. Ale cały czas pokazuje mi koło, nie wiem, między dziesięć a dwanaście. Dobra. <laughs> Może ja po prostu nie umiem jeździć automatem, a taka, takie, takie szanse też są. Poza tym ten samochód waży tonę sześćset, więc mimo no jednak zauważalnego momentu obrotowego, dwieście osiemdziesiąt niuta to wcale mało nie jest, i napędu na tył, to nawet po takiej lekko roztapiającej się drodze prowadzi się fajnie, pewnie. Nie ma żadnego problemu, żeby wyczuć samochód, żeby trzymał się drogi. Problem zaczyna się, jak droga jest zaśnieżona, ale to już wtedy nie nieważne, czym by się jechało, i tak samochód może uciekać. Czy E trzydzieści dziewięć z T D S-em ma sens do zabawy na śniegu? No, zasadniczo jakiś tak, no bo ma napęd na tył, więc wszystko, co ma napęd na tył, ma sens do zabawy na śniegu. Nawet E trzydzieści sześć w kompocie z jeden sześć. Yy, Ale to nie jest zdecydowanie samochód, który się do tego nadaje. Czy ma sens na połykanie długich tras? No jednak nie, no jak ten silnik był nowy i nie miał jakiejś konkretnie utartej opinii, no to faktycznie wybór tej jednostki miał sens. Teraz to raczej do nagniatania tras, faktycznie typowo do tras, no to już raczej trzylitrowy diesel i to jest bezpieczniejsza <laughs> opcja. Tym bardziej, że ten trzylitrowy diesel, który w zas-, w zasadzie ma dwa dziewięć litra, tylko jest oznaczony jako trzy zero, jest trwały, no i przecież wszystko, co w terenie lata, lata z tym silnikiem. I on był montowany do E trzydzieści dziewięć. Do zabawy nada się, do zabawy raczej bym szukał jakiejś benzyny, chociażby to dwa zero, to M pięćdziesiąt B dwadzieścia, sto pięćdziesiąt koni daje radę. I ja na trasie tam, tam z manualem zszedłem na chyba sześć i pół litra.
Tutaj automat i da się zejść też poniżej siedmiu. Faktycznie z manualem myślę, że można byłoby zejść jeszcze niżej. Ale no, jak mamy już limuzynę na trasy, no to jest na leniucha. Poza tym fajnie, fajnie się prezentuje koniakowe wnętrze i tak, nawet jak nie lubię jasnych wnętrz, tak to uspokaja i zapewnia taki komfort, taką przytulność salonu. Poza tym w prowadzeniu to jest klasyczne E trzydzieści dziewięć, które nie zaskakuje kompletnie niczym. Jest pewne, jest zwarte, nie czuć kompletnie po nim wieku. A już tak teraz zastanowić, no to faktycznie już powoli ma bliżej do trzydziestki niż dalej. Ale prowadzi się cały czas jak współczesny samochód i myślę, że odmiany, nie powiem, że mocniejsze, ale bardziej sensowne, e, mogłyby spokojnie konkurować ze swoimi obecnymi mm, chociażby odpowiednikami, ale i konkurentami. E, bo na tle swojej konkurencji z tamtych lat e, to nie ma sensu ta konkurencja na dobrą sprawę, bo jednak zarówno Audi, jak i Mercedes i B M W wtedy bardzo się różniły i każde celowało do innej grupy klientów. Obecnie to się zaciera. E trzydzieści dziewięć będzie dla kogoś, kto faktycznie y, chce czuć obcowanie z samochodem, bo wspomaganie kierownicy jest, ale jak w każdym B M W ta kierownica nie jest wspomagana w taki nachalny sposób, tylko faktycznie czuć, że no czuć, czuć, że, że kierownica jest wspomagana, ale też trzeba włożyć trochę siły do pracy kierownicą. W porównaniu do na przykład samochodów grupy Volkswagena, gdzie wspomag- wspomaganie kierownicy jest takie, że można jednym paluszkiem kręcić i w zasadzie nie czuć tego, co się z kołami dzieje. Tutaj czuć doskonale, co się dzieje z przednimi kołami, z tylnymi kołami. Można się tym bawić, a można i też dzięki temu przewidywać, co się zaraz staje na drodze i w porę zapobiegać albo być gotowym na zareagowanie. No, tą witarką to możesz lepiej zjechać niż my. Chociaż czymże jest współczesna witara w porównaniu do starszych. No i warunki takie no, typowo zimowe. Droga zaśnieżona, lekko oblodzona, a jedziemy cały czas stabilnie. E trzydzieści dziewięć się fajnie trzyma drogi, w sensie no fajnie się trzyma drogi, no weźmy pod uwagę, że, że właśnie tu za bardzo drogi nie ma, bo jest przykryta śniegiem. Więc jak na te warunki jest bardzo stabilna, można sobie pomachać kierownicą i faktycznie troszkę pływa, troszkę zamiata tyłem, ale nie jest to agresywne, nie jest to zdecydowanie samochód, który próbuje kierowcę zabić. Ale to też nie jest kierowców, samochód, który próbuje kierowcę zrelaksować, tak jak na przykład siódemka. To tak fajnie właśnie waży jedno z drugim, pozwala czuć się pewnie, jechać spokojnie, nie denerwować się, ale z drugiej strony na przykład w którymś zakręcie wrzucić tryb sport, wyłączyć kontrolę trakcji i sobie wziąć delikatnym łukiem. Tylko to też trzeba pamiętać, że no E trzydzieści dziewięć nie jest małym samochodem, bo dobija pięć metrów długości. Także wyjeżdżając z tego pięknego lasu na to piękne pole, czy w sumie Przecinkę w lesie, szerszą. Żegnam się z wami dzisiaj. Tyle. I do kolejnego.
Świrnąć. Aha, ty chcesz w tą stronę, no dobrze. I teraz gazu jej. No, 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 skal, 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 skal. O właśnie. O właśnie. O właśnie. O tak, super, tak trzeba żyć. Oho, oj, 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 oj. Trochę się lodu porobiło, ale będzie żyć.
No.
Mi jej nie szkoda. Właśnie to jest fajne, że mi jej nie szkoda.